Przebudźcie się! Numer 3 z roku 2019. Czy Biblia może zmienić Twoje życie? Temat starożytna, ale aktualna. Wyznawcy różnych religii uważają Biblię za świętą księgę. Jednak zawiera ona nie tylko informacje o tym, jak wielbić Boga. Można też w niej znaleźć praktyczne rady przydatne w codziennym życiu. Zobaczmy, co niektórzy ludzie mówią o korzyściach z czytania Biblii oraz stosowania zawartych w niej wskazówek. Mówi Fiona. Jestem teraz spokojniejsza. Czuję się lepiej pod względem psychicznym i emocjonalnym. Mam bardziej pozytywne podejście do życia. Mówi Elaine. Dzięki studium Biblii znalazłam w życiu cel i sens. Mówi Andrew. Moje życie zupełnie się odmieniło. Zrezygnowałem z niepotrzebnych rzeczy i mam więcej czasu dla rodziny. Takich osób jest więcej. Ludzie na całym świecie znajdują w Biblii rady przydatne na co dzień. Biblia może ci pomóc w takich dziedzinach życia jak zdrowie fizyczne, zdrowie emocjonalne, relacje z bliskimi, sytuacja finansowa, duchowość. Na następnych stronach wykazano, że Biblia nie tylko porusza kwestie religijne, ale zawiera też konkretne rady, które naprawdę się sprawdzają.